Dzisiaj głównym tematem jest ból dołu pleców, low back pain.
Mhm.
Scharakteryzujmy na początku, czym on właściwie jest.
Low back pain, czyli ten ból dolnego odcinka kręgosłupa, odcinka lędźwiowego, krzyżowego, jest to dolegliwość, która właśnie najczęściej wraca u pacjentów. Są to przewlekłe dolegliwości, dlatego nie ma dobrego rozwiązania medycyna zachodnia na to. No bo jakby kiedyś do tego się podchodziło tak, że zalecało się pacjentowi odpoczynek, zalecało się pacjentowi no, farmakologiczne podejście, czyli branie środków przeciwbólowych, przeciwzapalnych i tak naprawdę tyle. Obecnie troszeczkę inaczej się do tego podchodzi, do tej dolegliwości, ale jakby może za chwilę to wyjaśnię. Więc jest to przede wszystkim nawracająca dolegliwość. Jest to dolegliwość, która może się przejawiać w różnych momentach dnia. Może to, mogą to być bóle poranne, gdzie wiesz, ciężko mamy, nie wiem, skarpetkę rano założyć. Mogą to być właśnie dolegliwości, które się przejawiają w nocy, ale to już troszeczkę wyjaśniliśmy, co może na to, co może to powodować. Mogą to być bolesności po dłuższej pozycji spoczynkowej, czyli ktoś siedzi te osiem godzin w biurze, nie wstał ani razu, no dobra, raz i przy momencie wstawania ten pacjent odczuwa te dolegliwości bólowe w odcinku dolnym kręgosłupa, w odcinku lędźwiowym. Więc moment w ciągu dnia, który jest różny, to są te dolegliwości i charakter dolegliwości może być naprawdę różny. Mogą to być, nie wiem, sztywnienia, drętwienia, może to być taki, wiesz, ból kujący, ale to tkanka będzie wskazywać na to, co cierpi.
Pewnie też umiarkowany dyskomfort.
Dokładnie. Umiarkowany dyskomfort, dokładnie. To ciekawe, takie dolegliwości mogą wynikać również z somatyzacji objawów takich psychologicznych, no nie? Gdzie coś nam siedzi z tyłu głowy i jakby to się będzie przejawiać gdzieś tam w plecykach, ale to zdiagnozować jest już trudno.
Mhm. Czy ten stres, o którym mówiliśmy wcześniej.
Dokładnie. To
A jakie mogą być jeszcze inne przyczyny? Czyli mamy, mamy ten stres, czyli zupełnie niefizyczny objaw.
no,
Co jeszcze z, z fizycznych objawów?
napięcie mięśniowe nadmierne, zwłaszcza grupy mięśni pośladkowych. To jest po prostu plaga w dzisiejszych czasach. No jakby wiesz, siedzimy tak naprawdę, non top.
Mhm.
Jak
Czyli ustawienie kręgosłupa, przodopochylenie miednicy, taka naturalna, naturalne takie ustawienie miednicy może już predysponować do bólów dołu pleców.
przydopo- tak. Dokładnie. Jakby pozycja ciała w przestrzeni również będzie predysponować do takich dolegliwości, ale nadmierne napięcie mięśniowe będzie, to jest naprawdę plaga w gabinecie, gdzie grupa mięśni kulszowo-goleniowych, czyli tyłu uda, jest i niemobilna, i Czasem niewydolna, przez to niewydolność jest nadmiernie napięta. Grupa mięśni pośladkowych jest zazwyczaj po prostu totalnie napięta i to jest plaga tych dolegliwości związanych z tym bólem odcinka lędźwiowego, lędźwiowo-krzyżowego. Co jeszcze? Może to być objaw tak naprawdę trzewny, gdzie coś się dzieje z naszymi narządami wewnętrznymi. Najczęściej są to napięcia lub brak swobodnego przepływu płynów śródmiąższowych. O tak mogę to powiedzieć. I to również może powodować dolegliwości bólowe w odcinku krzyżowym. Więc już mamy trzy możliwości tych dolegliwości. Czasem oczywiście zdarza się tak, że ten pacjent faktycznie ma jakąś przepuklinę, wypuklinę, czyli faktycznie coś się dzieje z tym dyskiem, który jest między segmentami kręgosłupa i faktycznie tego pacjenta będzie to uwierać. Tylko naprawdę na ten dysk również możemy wpływać wieloma sposobami. To nie jest już wyrok śmierci, to nie jest już tak, że ten pacjent musi iść na operację natychmiast, bo z tym się nic nie da zrobić. Tylko tutaj naprawdę będziemy dużo wymagać od pacjenta tak naprawdę, no nie? Żeby to on zadbał o te różne rzeczy yy, związane z jego życiem, z jego stylem życia, żeby te dolegliwości się wycofały. Oczywiście, wiesz, jakby przepukliny się nie da cofnąć gabinetowo, <laughs> ale można naprawdę jakby działać wtedy objawowo, bardziej po zachodniemu, żeby ten pacjent nie odczuwał dolegliwości. Nie? O tak, w ten sposób.
Mhm.
Mm. Więc przyczyn może być naprawdę dużo. Mm.
Dobra, porozmawialiśmy już troszeczkę o tych metodach leczenia. Może wróćmy do tematu i powiedzmy coś więcej.
Mhm.
Jak się zmieniło leczenie na przestrzeni czasu, jak medycyna zachodnia do tego podchodzi, może coś o medycynie wschodniej, jakie ma podejście do bólu dołu pleców?
Okej. Spoko. Mm, więc jakby w... kiedyś podchodziło się do tego tak, że no, pacjentowi zalecano odpoczynek, nieprzemęczanie się totalne, zalecano środki farmakologiczne i tak naprawdę to miało spowodować, że ten pacjent nie będzie odczuwał tych, no tak, przeciwbólowe, przeciwzapalne, które u nas są szeroko dostępne.
Przeciwbólowe.
No ale wiesz, jakby to jest nieskuteczne tak naprawdę w takich dolegliwościach. Bo ten ból zawsze będzie wracał, bo te tkanki, no nijak z nimi się nic nie wydarzyło. Więc obecnie podchodzi się do tego troszeczkę inaczej. Nawet badania naukowe wskazują na to, że przy takich dolegliwościach jak low back pain, ten powracający ból kręgosłupa, pacjent powinien zacząć być aktywny fizycznie, najlepiej w zdrowy sposób. Powinien zadbać o swój styl życia, szeroko rozumiany, czyli powinien zwrócić uwagę na to, co je. Jakby powinien w jakiś sposób zdrowy odreagować te stresogenne bodźce z dnia codziennego I w ten sposób będziemy mogli temu pacjentowi te dolegliwości wycofywać. No i jakby najczęściej mi już tutaj będzie, że tak powiem, charakter dolegliwości, tak jak wspomniałem wcześniej, moment w ciągu dnia dolegliwości, jakby lokalizacja tych dolegliwości wskazywać na to, co cierpi na samym początku tego pacjenta. Czy cierpią więzadła, czy cierpi sam staw, czy cierpią mięśnie pośladkowe, czy cierpi grupa kulszowo-goleniowa, czy faktycznie ten pacjent ma problem postawowy, pozycji ciała w przestrzeni, gdzie najczęściej jest tak, że ta miednica ucieka nam do przodu pochylenia nadmiernego. Czasem cierpią same tkanki mięśniowe z przodu, gdzie wiesz, ale to pacjent w wywiadzie najczęściej powie, że no, on siedzi w pracy, siedzi w domu, siedzi w aucie, no nie, jest nieaktywny fizycznie totalnie. Czasem te mięśnie biodrowo-lędźwiowe powodują dolegliwości, które osadzają się z, no, z tylnej części naszego ciała na dolnym odcinku kręgosłupa. Więc mi będzie już wtedy charakter dolegliwości, czas dolegliwości, lokalizacja tych dolegliwości wskazywać na to, co ja z tym pacjentem powinienem zrobić. Nie? No i jakby tutaj już zaczynamy działać technikami z wyboru, które będą najlepsze dla danych struktur, czyli jeśli pacjenta to boli w nocy, no nie? No to będziemy działać na powięzi. Jeśli pacjenta boli rano, to będziemy mogli pracować na początku na tkankach mięśniowych i obserwować, czy się to zmienia. Jak temu pacjentowi się będą wycofywać te dolegliwości na stałe, no to mamy jakby drogę, wskazówkę, co powinniśmy z tym pacjentem zrobić i jakie prace domowe, jak zadbać o to, żeby mu to nie wracało.